Moi drodzy, ci z Was, którzy trenują jogę, bardzo dobrze będą wiedzieli, o czym mówię, a mianowicie na samym początku treningów, kiedy te wszystkie ćwiczenia są czymś zupełnie nowym, największy problem stanowi oddech. Tak jakbyśmy się siłowali z własnym oddechem, albo mamy problem z wydechem, bo go niepotrzebnie za długo trzymamy, albo jest problem z wdychaniem powietrza, coś nam to utrudnia. I to coś znajduje się w przeponie, to coś mieszka w przeponie, to coś nazywa się ślepy byt, jest to świadomość płodu. Was, gdy byliście u matki w brzuchu, przez dziesięć cykli księżycowych, bo ciąża trwa dziesięć cykli księżycowych. Wtedy, kiedy jesteście odizolowani praktycznie od czynników zewnętrznych, większość zmysłów jest niewykształcona. Wtedy w okresie płodowym kształtuje się wasza świadomość, która nazywa się ślepy byt. Jest to taka mała, plugawa istotka, która mieszka w was, która czasem za wszelką cenę próbuje przetrwać, która bardzo często wam przeszkadza w wielu rzeczach. To jest właśnie świadomość płodu zwana ślepym bytem. Przez dziesięć cykli księżycowych, gdy jesteście u matki w brzuchu, wszystkie jej nerwowe reakcje, te, które są negatywne, nagrywają się na wasz rdzeń kręgowy. To zaczyna stanowić fundament, rdzeń początków waszej świadomości. W związku z czym to coś również nazywa się grzechem pierworodnym. Przez dziesięć cykli księżycowych matka nagrywa wam na rdzeń kręgowy wszystkie swoje nerwowe reakcje. To jest wasz pakiet startowy. Jak czasem budzicie się z koszmaru na takim nerwowym wdechu, to jest właśnie ślepy byt i pokonanie ślepego bytu, który mieszka taka kurwa złośliwa w was, która nawet wam robi na złość. Myślę, że niektórzy z was dobrze wiedzą, o co chodzi. Udało się wielu z was tą istotę mieszkającą w was namierzyć. Kluczowa sprawa, odebrać jej kontrolę nad waszymi czynnościami fizjologicznymi, ponieważ ta kurewka, która mieszka w was, to jest arcypierdolona, złośliwa bestia, która przekazywana z pokolenia na pokolenie jeszcze od czasów starożytnych, jeszcze od czasów Edenu, tak się właśnie przenosi, czyli z matki na dzieciaka przez jajniki koduje się na rdzeń kręgowy. Jest to wasz ślepy byt i czy uda wam się go pokonać przez całe życie, to jest jedna z kluczowych rzeczy, jak będzie wyglądało wasze życie i tu, ale przede wszystkim po śmierci. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.